Dobra, siema. Lecimy <clears throat> wykonać jedno zadanie z <clears throat> roznoszeniem wody mnie dla zbieraczy.
Przysyła mnie. Dzięki, kolego.
No i później lecimy już do prawidłowej części nowego obozu.
Przysyła mnie. O,
<clears throat> Zobaczymy, czy będzie się działo coś ciekawego w międzyczasie, a jak nie, no to się okaże.
przysyła mnie Piękny dzień.
Dobra, czyli tutaj już trzech. Zaraz temu dawałem. Tak, temu dawałem. Temu nie. Dobra, dostał sobie wodę. Hop, hop. No. Trzymaj wodę, a my lecimy na poziom niżej. Zbieracz. Dobra, spoko. A, sorry za takie zacinki, ale w momencie nagrywania akurat mam uruchomionego Firefoxa i przesyłam 11 odcinek na YouTube.
Przysyłam. O, przysyła mnie.
No, mam nadzieję, że się nie obrazicie. A jak tak, to napiszcie w komentarzach.
Przysyła.
To nie będę w czasie nagrywania przesyłał. Może będzie wtedy większa ta...
Przysyła.
Dzięki.
Będzie większa szybkość.
Hej, ty!
No.
Dobra robota.
Dobra, skończyliśmy. Skończyliśmy zadanie. <clears throat>
Przysyła mnie lewus.
No i teraz lecimy do
Mam zanieść.
To jakiś...
prawidłowej części. Do jakiejś prawidłowej części nowego obozu. A co tam będziemy robić? To mogę was tylko zapewnić, że będzie grubo. Jezu. Po tą górę tutaj. To...
Chcesz przejść przez tę bramę?
No i jak zwykle.
Nie, ale powinieneś.
No i co mnie tam?
Tutaj nie.
No właśnie, Jarvis nas zatrzymuje, żeby nas ostrzec, że tam możemy bez większego problemu dostać pierdziel.
Oj.
No właśnie. To możemy dostać duży pierdziel i nikt nam nie pomoże.
Uważaj na.
No ale okej, lecimy. O, będziemy od razu zadanie od Homera.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drew. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Czy to ty zbudowałeś?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
Może mogę ci jakoś...
Jasne, spraw, że...
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
No właśnie. Od razu wzięliśmy questa, żeby zaciupać topielca. Tutaj jeszcze nie wchodzimy. O. Hop. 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 Ile ja w ogóle mam? Uuu, 26 punktów umiejętności, czwarty poziom.
To się już więcej nie powtórzy.
Będzie można zainwestować w siłę.
Ludzie zawsze.
O ja! Fuck.
To się chyba nigdy nie skończy.
Bug. <clears throat> Akurat mi się musiał bug załączyć. Jezusicku. To się nazywa patent. Wpaść w tekstury i zdechnąć. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma czasu. Czasu, czas, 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 czas. Chycaj. No chycaj sobie, chycaj. Hyc. Hopsa.
Chcesz?
Dobra. Dobra, szybkie przemijanie. Jezu.
Uwaga.
No właśnie. To, żem skopał sprawę, fajnie.
Pas...
Nie no.
Ja...
Ale za to lubię Gothica. Zawsze jakiś Bóg musi coś spierdzielić. No właśnie. Dobra, lecimy. Hop. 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 Hopsa, hops. Dobra, save. Bo to masakra, jeśli znowu spadnę.
To się już więcej nie powtórzy.
No, teraz możemy pogadać z Baal Kaganem.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu. Jest.
No, i od niego weźmiemy questa, żeby rozdać 10
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa.
bagiennych ziel, przez co dostaniemy od niego specjalny joint, który pozwoli nam dostać się do obozu na bagnie.
Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie. Dlatego teraz palenie ziela.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Bal i Zil. Obawiam się.
No.
Mógłbym ci pomóc.
Tak duże ładunki ziela, ale mógłbyś jeszcze zająć.
Myślałem, że...
Dobra.
Co będę...
Mogę, ale to...
Dobra, wiem co chcesz.
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu I jeszcze co.
Oczywiście.
No, lecimy. Zaczniemy od tego pana.
Chcesz trochę bagien...
Dam ci za nie, jak będziesz.
No, jeszcze dostajemy 10 bryłek rudy, których na szczęście nie musimy oddawać.
Chcesz trochę...
Dam ci za, jak będzie.
No, dobra, lecimy. No to tak.
A dokąd?
A gdzie?
Do Laresa.
Chcę...
Ale Lares...
To już...
Jak so?
No, dobra, to zanim pójdziemy rozdawać,
Dokąd się wybierasz?
Chcę się zobaczyć z Laresem.
to pogadamy z Laresem i oddamy od razu pierścień.
Szef jest u
Przysyła mnie.
Mordra...
To on mnie...
Mordra...
Mordrak.
Co takie?
Pierścień.
No. Pogadamy szybko z Laresem.
Gdzie mogę się...
Na przykład.
O, dobra. Nie, najpierw się uczymy siły.
Chcę się nauczyć czegoś.
No to tak, 10 siły. A może 15? Dobra, 15 siły i to starczy. Dobra, 17 siły starczy.
Tak?
<clears throat> No, oddajemy pierścień.
Przysyła mnie Mordrak.
Cenna ale skoro chcę, żebyś powiedz
To co ma?
pewien człowiek, skoro wtedy
No, od razu weźmiemy to z rudą. No i lecimy. Lecimy, lecimy, rozdawać prezenty. Zaraz ile ja mam siły? O, 27. O, tak jak myślałem. Teraz jeszcze tylko <clears throat> <clears throat> Teraz jeszcze tylko niech nas wzmocni ten.
Cześć, jak leci?
Horacy będziemy mogli użyć stalowego języka.
W tej historii musi być jednak.
No i musimy zrobić jeszcze jeden poziom, żeby móc się nauczyć akrobatyki.
Uważać na to, co mówisz przy
No, a jak się nauczymy akrobatyki, to będzie lepiej dla nas
Jeśli myślisz, że...
i będzie gitara. Dobra, zobaczmy, mam jeszcze jakieś ziółko? Mam jeszcze 5. To spoko. No właśnie, lecimy.
Wiesz co?
No właśnie, 10 punktów. Więc przy następnym poziomie... Więc przy następnym poziomie już będziemy mogli się nauczyć <clears throat> akrobatyki.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę...
A masz je przy sobie. Wracaj.
No, a i w zręczność raczej nie będę za bardzo inwestował, bo idę na tego, na maga. Endę. Aha, czyli to jest ten, że tak się wyrażę, pusty szkodnik.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres.
Dobra, dziwnie to zabrzmiało.
Kim jest?
Jestem płatny.
No, on nas może nauczyć strzelać
Jak mogę zdobyć?
Przy drodze do Radford i Dra...
z łuku.
Cóż, 50.
Ile?
No właśnie. 50 bryłek rudy. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Dobra, mam 5, mam 5. Okej. Dobra, gitara.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No to jeszcze tylko najemnik.
Mam...
Czemu nie? Pogad.
No, jeszcze cosik. No, ale jeszcze mam dwa. Kosiarz. Kosiarz umysłów.
Chcesz trochę
Jasne. Jakbyś...
No, to jeszcze jeden, tak? Tak, jeszcze jeden. No, pogadajmy z Torlofem.
Brałem to chyba w ten
No, nie, pogadamy z tym najemnikiem.
Chcesz?
Jasne. Jakbyś...
No i gitarka. Dobra, lecimy oddać prezent. Kas. No, idziemy oddać questa. <sighs> Wybierzemy nagrodę. No i w sumie będziemy mogli na tym zakończyć odcinek.
W tej historii.
Rozdałem już całe ziele.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Pomóż mi dostać się do bractwa.
Pomóż mi dostać się do bractwa.
Twoja prośba jest bardzo skromna. Pomogę ci, tylko słuchaj uważnie. Baltajon jest jednym z Iberion, Tajon, daj mu.
No, dobra, to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć!